Czasem od niektórych dziewczyn słyszę, że one chciałyby więcej wychodzić i randkować, ale nie mają czasu, bo praca, znajomi, fitness, zobowiązania rodzinne i tak dalej. To prawda, świat potrafi pędzić, a my razem z nim. I wiesz, jest na to sposób i dziś Ci o nim opowiem. Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, w którym dzielę się wiedzą i doświadczeniem o relacjach damsko-męskich. Nazywam się Zuza Górska-Kanabus, a ten podcast jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Zaczynamy!
Zanim przejdę do dzisiejszego tematu, informacja. W opisie tego odcinka znajdziesz link do zapisu na newsletter. Zapraszam Cię, zapisz się i łap więcej wartościowych treści.
No właśnie, jak znaleźć czas na randki w gąszczu naszych zobowiązań? Bo masz pracę, znajomych, jakiś fitness angielski czy inne zajęcia dodatkowe, zobowiązania rodzinne i pewnie możesz wymienić jeszcze inne rzeczy, które pochłaniają Ci czas. Może masz poczucie, że świat pędzi, a ty razem z nim. Jak w tym wszystkim jeszcze wygospodarować czas na randki? Zanim Ci powiem dokładny sposób, pozwól, że podzielę się pewną historią, która będzie wprowadzeniem. Wiosną jest czas przycinania krzaków, drzew i ja to też jakiś czas temu robiłam na swojej działce. Szczególnie przycinałam krzaki borówki amerykańskiej, która słabo owocowała. I wiesz co, robiłam to pierwszy raz w życiu. Byłam uzbrojona w sekator i wiedzę z dwóch filmików na YouTubie. Nie czułam się zapewnie, <laughs> ale wiedziałam, że jak chcę zebrać owoce, to muszę się tym zająć. Szczerze mówiąc, to odkładałam to i odkładałam. I dopiero zmiana pogody mnie zmobilizowała, czy wręcz zmusiła do działania. I wiesz co, gdy stanęłam przed krzakiem, to zobaczyłam, że część gałązek była uschnięta. Te było łatwo odciąć. Inne były przemrożone, takie czarne, wobec nich też nie miałam wątpliwości. Z tym poszło szybko. Z ziemi wyrostało kilka nowych pędów. Tu bardziej się wahałam, ale w końcu zdecydowałam, że zostawię te pędy, które mają jakieś zalążki pąków, a te, co są łyse, usunę. I na koniec zostały gałązki z licznymi odnogami, piękne już kilkuletnie z nowymi odrostami. Te tylko minimalnie docinałam. Gdy jakaś końcówka była sucha lub czarna, to wtedy znikała z krzaka. I widzisz, jeżeli czujesz, że nie masz czasu, przestrzeni i siły na wychodzenie w nowe miejsca, to zachęcam Cię, poprzycinaj też swoje życie i spójrz w kalendarz. Zaznacz wszystkie aktywności, zobowiązania i metodycznie, krok po kroku zacznij je przycinać. Sprawdź, które relacje czy aktywności są już uschnięte lub przemrożone. Czasem jest tak, że podtrzymujemy jakąś relację z przyzwyczajenia, bo tak wypada, albo dlatego, że nie ma nic innego w zamian.
Tak, ym, takie relacje nie przynoszą ci owoców, zobacz. One, no pomyśl, czy po takich relacjach masz owoc w postaci dobrego samopoczucia, radości, poczucia bycia nasyconą po spotkaniu. Czy wręcz przeciwnie, czujesz się po spotkaniu źle, pusta, zmęczona, zła. Mi bardzo pomaga takie myślenie, że ludzie są nam dani na pewien czas. I może twój czas z częścią z tych ludzi, właśnie, których można porównać do uschniętych, z którymi relacje masz takie uschnięte lub przemrożone, to może już twój czas się z nimi skończył. I zachęcam cię, nie wahaj się przycinać takiej znajomości, bo w ten sposób odzyskasz czas i stworzysz przestrzeń na coś nowego. Tak samo postąp z nowymi znajomościami czy aktywnościami. Pomyśl, na ile dobrze się w nich czujesz, na ile prawdopodobne jest to, że rozwiniesz, rozwinie się z tego coś więcej. Przycinaj te nierokujące. U mnie też takim obszarem do przycinania w życiu są na przykład książki. Ja uwielbiam czytać i przeczytałabym pewnie, chciałabym przeczytać wszystko, ale to nie jest możliwe, bo jest tak dużo książek, a czas jest ograniczony, dlatego muszę przycinać, czyli wybierać te książki, które rzeczywiście są dla mnie dobre. Tak samo pomyśl o swoich nowych aktywnościach czy nowych znajomościach. I na koniec przyjrzyj się długoletnim relacjom, pracy, rodzinie. One zajmują dużo czasu w Twoim życiu i dobrze. Nie można ich zbytnio poucinać, ale warto im się poprzyglądać i powprowadzać jakieś zmiany. Może zamiast weekendowych odwiedzin u rodziców czy znajomych z dziećmi, warto spróbować wpaść do nich w tygodniu. W ten sposób odzyskasz weekend. Albo zamiast na siłownię i fitness iść do pracy, to spróbować chodzić rano. Wiesz, ja od jakiegoś czasu zaczęłam e, chodzić na basen w sobotę o ósmej rano i to jest super. Choć e, bardzo mnie to narkotyzuje, <laughs> chociaż długo musiałam e, się naprawdę przełamywać moje lenistwo, żeby się na to zdecydować. Jeżeli naprawdę chcesz coś zmienić w swoim życiu miłosnym, to przycinaj. To nie jest zadanie na jeden wieczór. Możesz to potraktować też jako wiosenne porządki. A teraz masz na to doskonały czas, prawda? Bo zobacz, za chwilę będzie dużo wydarzeń, na które można się wybrać. Ludzie czy chętniej wychodzą z domu. Nawet w parku możesz kogoś poznać, na wspólnym uprawianiu sportu, czy po prostu będąc na spacerze. Takie rzeczy też się dzieją. Szansa na poznanie kogoś interesującego wzrasta. I ona też wzrasta wtedy, kiedy ty tworzysz na to przestrzeń, czyli odcinasz to, co cię ciągnie w dół, zabiera ci energię. Zostawiasz taką przestrzeń, miejsce, żeby wyrosło, pojawiło się coś nowego. Powodzenia.
Dziękuję, że byłaś dziś ze mną. Możesz do mnie napisać z pytaniem, wątpliwością czy refleksją po odsłuchaniu tego odcinka. Napisz na kontakt małpa kierunek małżeństwo kropka p l. Z chęcią dowiem się, co o tym wszystkim myślisz. A jeżeli uważasz, że te treści są wartościowe, że ten odcinek może komuś pomóc, podziel się nim. Razem uczyńmy ten świat mniej samotnym miejscem.